Ostatnio w końcu, po dwudziestu czterech latach mojego życia, udało mi się zorganizować wypad za granicę z moimi przyjaciółkami.
Uda. Początkowo celowałyśmy w Ibizę,
Ale skusiła nas atrakcyjność cen lotów do Malagi.
gdzie pierwszy dzień rozpoczęłyśmy od śniadanka w mega uroczej miejscówce wegańskiej.
Ja oczywiście nie byłabym sobą, gdybym nie wzięła matchy.
Ale
Ten smoothie bowl to dla mnie nowość i to było to, czego chciałam.
później po prostu ruszyłyśmy na spacer przed siebie.
Zobaczyłyśmy katedrę w Maladze. Wszędzie sprzedawane były bułki z moją ulubioną szynką.
No ale póki co to był czas na lody.
Może smak Malaga nie należy do moich ulubionych, no ale skoro byłam w Maladze, to oczywiście taki smak wybrałam.
I mega super, bo mieli tam lody i zwykłe, i wegańskie.
Także i koleżanka weganka zadowolona.
Ogólnie nie miałyśmy jakiegoś konkretnego planu dnia,
Ale wiedziałyśmy, że Gibralfaro to punkt widokowy, który jest must have'em. Tak samo jak i Sangria. Powiem wam, że ja tak kocham ten styl życia Hiszpanii. Mam wrażenie, że tam nikt się nie spieszy i że my z naszym biegającym trybem życia powinniśmy się od nich tego uczyć.
Mam No i sernik baskijski, kolejna rzecz, za którą uwielbiam Hiszpanię.
Znalazłyśmy też czas na leżing i plażing na słynnej plaży La Malagueta, która może do najpiękniejszych nie należy, ale przynajmniej jest ciepło. Ja mam taką tradycję, że w nowych miejscach zawsze próbuję regionalnego jedzenia.
I tutaj
Skusiłam się na jakąś sałatkę ziemniaczaną, chyba z tuńczykiem, paeję, a później skoczyłyśmy do Mercadony na zakupy oraz odwiedziłyśmy jeszcze taki sklep z warzywami, gdzie w ogóle dowiedziałyśmy się, że istnieją banany do gotowania.
oraz po powrocie do hotelu szybkie ogarnięcie
Zmiana outfitu i ruszyłyśmy na fiestę. Padło na klub Barsobia, który bardzo wam polecam, jeśli będziecie kiedyś w Maladze.
Ciao, ciao!